Tutaj akta Luxpolu od początku, od budowy Luxpolu, wszystkie akta organizacyjne, jak również kroniki, które są wyłożone w czytelni, tak? Kroniki właśnie Luxpolu są dostępne i można je śmiało przeglądać i czerpać z nich to, co jest najlepsze. Wielką, wielką część tego magazynu zajmują właśnie księgi meldunkowe i zajmują koperty dowodowe. Są jeszcze karty osobowe mieszkańców, które były zakładane. To też jest wielka, wielka ilość tego magazynu. Natomiast w tych kartach osobowych mieszkańców już jest tak mniej troszkę wiedzy, mniej było wpisywane informacji o osobach, które się wpisywały do danego mieszkania. Natomiast tutaj mogę Państwu zaprezentować taką książkę meldunkową, tą pierwszą książkę meldunkową. Tutaj akurat trafiło na gminę Pęzino, ale to tylko dlatego, że ta księga jest wyjątkowa. Jej grzbiet jest jeden z piękniejszych grzbietów, które tutaj u nas w urzędzie się zachowały. To jest, no, księga, brzydko powiem, no nie nasza, nie polska, tak, tylko niemiecka. Co można zapoznać tutaj po nadruku jeszcze niemieckim. Natomiast wpisy są jak najbardziej polskie, tak, to są pierwsi mieszkańcy, którzy się wpisywali, meldowali się w gminie Pęzino. Tak. Tutaj jedyne, co było remontowane w tak zwanym międzyczasie po remoncie w 77., to były posadzki, ściany, jakby te cegły wszystkie po remoncie w 77., po odbudowie w 77., mają cały czas tą samą formę, tak? Nic tutaj nie zmieniało, nie było zmieniane. Wszystko było odbudowywane w miarę tak, jak było to gdzieś opisane, zapisane, w miarę tego, jakby konstruktorzy czy ci, co mają wiedzę, jak w tym 15. wieku budowano, tak odbudowywano to po śladach, które Państwu wskażę i też akta, które są bardzo często używane przez genealogów, tak? Czyli właśnie te koperty dowodowe, księgi meldunkowe i teczki gospodarstw właśnie z tych urzędów po 90. roku, które oni właśnie teraz nam je przekazują, tak? Więc od nich teraz mamy najwięcej też informacji o osobach z tego 45. roku, kiedy im przydzielano im domy, przydzielano im gospodarstwa, tak? Podchodzimy do księgi, jeżeli ona jest wpisana, tak? A jeżeli nie, to ktoś nas naprowadza, tak?
No.
Jaka gmina, jaka miejscowość, tak? Jaka ulica, bo to też jest ważne, bo w tych księgach również to było robione po ulicach. Dokładny adres, jeżeli mamy ten dokładny adres, to tych ksiąg zazwyczaj jest 4, 5, 6 do przeszukania, tak?
Szukamy, odnajdujemy wpis. Zazwyczaj tam są informacje, skąd przybył, kiedy przybył, a może są jeszcze wcześniejsze, bo czasami podawali, no wylewali się ludzie po prostu ze swoich informacji o sobie i były to wszystko wpisywane, tak? I dzięki temu wiemy o nich teraz po prostu więcej, tak? Odpowiednia wilgotność, odpowiednia temperatura, tak? Zdarza się bardzo, bardzo rzadko. Wtedy już mówię, uruchamiamy osuszacze, klimatyzatory i wszystko wraca do normy. Tak. Tak, mówię, to jest tylko tak jak jest z zewnątrz, natomiast papier, który jest powiedzmy w danych regałach, on ma swoją, tak? On trzyma swoją temperaturę i wilgotność, więc tak łatwo się nie dadzą zawilgocić te dokumenty, nie? Sporządziliśmy taką wystawę budowy amfiteatru i ona miała miejsce w 76 do 80 roku w czynie społecznym, co jest ważne. Nie, tutaj nie były te środki finansowe, były wszystkie jakby minimalizowane, tak? I pracę wykonywali ludzie w czynie społecznym.
Gdzieś na zdjęciu.